Lecimy z newsami, widzowie. Ta gra może mocno namieszać. Wielki sukces Ubisoftu, tego jestem ciekawy. I Hindusi plagiatują God of War. <laughs> Co? Kratos z grzywką? Do poprawiania? Nie, no nie, muszę to zobaczyć.
To jest Fatekeeper.
No, przed chwilą oglądaliśmy, giga dobrze wygląda.
Nadchodzący RPG z perspektywy pierwszej osoby. Kto nad nim pracuje, na czym będzie polegała rozgrywka, wszystko w dzisiejszym materiale. A oprócz tego, hinduska wysokobudżetowa animacja <laughs> kopiuje God of War'a praktycznie 1 do 1. Ubisoft osiągnął swój pierwszy większy sukces od jakiegoś czasu, a twórcy Rusta łapią Delta Force'a na kradzieży.
Oho.
To i kilka innych pomniejszych tematów w dzisiejszym odcinku.
Dymy.
Subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie przegapić codziennej, prawie codziennej dawki informacji ze świata gamingu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to wiecie, co robić. Zostawcie łapkę w górę i inne tego typu rzeczy. Dzisiaj mamy o czym gadać, więc zaczynajmy. Na początek przelećmy sobie po krótkich, ale bardzo ciekawych tematach.
No.
VaatiVidya jest to youtuber, który specjalizuje się w wyjaśnianiu loru gier From Software.
Oho. Książka? Słyszałem coś o tym.
Na jego kanale znaleźć możemy kilkugodzinne materiały wyjaśniające to, co From Software zaszyfrowało. Jednym z moich ulubionych materiałów jest lore smoków w Elden Ringu, który trwa godzinę
Dobry film. Kurwa, obejrzałem cały kanał tego gościa. To jest tak dobre, tak fajne. Jak ktoś ogarnia angielski i chce sobie po prostu posłuchać coś fajnego do spania ze świata Fromu, to VaatiVidya, cały kanał, tak naprawdę każdy film to ma taką jakość. Jeszcze nie tylko pod kątem audio, pod kątem scenariusza pisanego, ale wizualną. To są fajnie wyreżyserowane w ogóle te filmy. Tam kadry są przepiękne.
42 minuty i zrobił 8 milionów wyświetleń. Cholernie dużo. A mówię wam o tym dlatego, że teraz
Mógłbyś brać z niego przykład? On też potrafi film raz na rok wrzucić, czy tam dwa. No, biorę. <laughs>
wydaje on swoją własną książkę.
Ja pierdzielę.
On opisał to słowami, że jest to jego kanał, tylko że w fizycznej formie.
Kupuję to, kurwa, z bomby, jak wyjdzie.
I do jednego takiego tomu ma zostać upchniętych około 20 godzin materiału.
O!
Znajdzie też się coś tam dla stałych jego widzów, ponieważ tekst ma być nieco przerobiony oraz ma zostać uzupełniony o nowe wnioski.
Giga ładnie to wygląda.
I celem VaatiVidyi jest to, żeby książka stała się kompendium do świata Elden Ringa. Premiera ma nastąpić w połowie 2026 roku.
Mega dobry pomysł. Kurde, masz taką wiedzę, masz takie materiały, masz te scenariusze, no bo to nie jest nagrane tak o, jak teraz na streamie ja nagrywam, tylko faktycznie to wszystko jest spisane. Czemu by tego w książkę nie zamienić, nie? Dobry pomysł, sprytny, ale kurde, jak ktoś jest fanem uniwersum, to będzie chciał sobie to na półce postawić, wiem po sobie. Jak to z prawami IP? Nie wierzę, że jest z tym problem. I to głównie dlatego, że to są opowieści o lorze, a nie opowiadany lore stricte, w sensie, wiecie, to trochę tak jakby trochę jak recenzja fabuły. To jest jego dzieło, nie? Tylko na bazie czegoś, co zobaczył. To jest interpretacja, no. W dużej mierze w tym się zamyka. Powiem wam tak, jeżeli to jest wydawane przez gościa, który ma milionowy kanał, który na pewno jakkolwiek z From Software miał styczność, 100%, że miał, wątpię, żeby nie sprawdził tego, czy będzie miał problemy prawne, nie? Z tego tytułu. No poradniki do Minecrafta były, kurwa, w wersji papierowej. Czy Mojang każdy pojedynczy zatwierdzał? To nie jest coś, co łamie te prawa autorskie bezpośrednio.
Ale bardzo możliwe, że ten hype was ominął, albo zastanawialiście się, czy w ogóle warto wydawać te 300 zł na nową strzelankę DICE.
Wychodzi na to, że w końcu będziecie to mogli przetestować na własnej skórze, ponieważ DICE ogłosiło darmowy okres próbny.
Co ty gadasz?
Będzie on trwał tydzień, zacznie się od 25 listopada, a zakończy 2 grudnia.
Hej, bardzo szybko można w sumie pograć za darmo w tego Battlefielda, przecież niedawno była premiera. Nice.
Nie będzie to pełna zawartość gry, ma tam być 5 trybów rozgrywki oraz 3 mapy.
Dzięki, Tenshi.
Twórcy pochwalili się, że Dispatch sprzedał się w 2 milionach egzemplarzy. Jak jeszcze nie graliście w Dispatcha, koniecznie zagrajcie, bo ta gra jest znakomita.
Nice, dobry wynik.
Ostatnio Valve zapowiedziała swoją konsolę lub jak ktoś woli to nazywać, przenośny PC, mały PC, Steam Machine się nazywa i wygląda ogólnie całkiem spoko, to co oferuje też niczego sobie. Chociaż bardzo ważnym aspektem tego tematu zostaje cena.
Cena. No.
Bardzo popularny technologiczny youtuber Linus udzielił ostatnio wywiadu, w którym zdradził swoje wrażenia z zamkniętego pokazu. Rozmawiał on tam z inżynierami z Valve'u, gdzie zarzucił tematem ceny i powiedział, że czuje trochę zawód faktem, że Steam Machine nie zostanie wycenione tak jak w przypadku konsol. Zapytali mnie, co mam na myśli mówiąc o cenie konsoli i odpowiedziałem $500. Nikt nic nie powiedział, ale energia w pomieszczeniu nie była dobra.
No wszystkie te wywiady tak naprawdę sugerują, że to ma konkurować z PC-tami. To, co jest troszeczkę przerażające, bo wydaje mi się, że jeżeli ten Steam Machine ma odnieść sukces, to musi być dużo niższa kwota niż PC złożony w tej konfiguracji i nie może być zbyt wysoka w porównaniu do konsol. Więc no tutaj, nie wiem, 3000 to jest taka optymalna, całkiem niezła kwota. Obawiam się, że może być wyżej. No zobaczymy. Nie mogą przegiąć z tym, ale kto wie, czy nie będą chcieli przegiąć. Gaben sobie ostatnio kupił jacht za 500 milionów, nie? Także może będzie chciał przegiąć.
Więc sugerować to może, że cena będzie nieco wyższa niż $500. Dobrze wiemy, że Ubisoft ma w planach wypuszczanie dużej ilości asasinów. Według informacji przekazanych przez Toma Hendersona jakiś czas temu, no to kolejny ma być Codename Hexe, chociaż w Ubisoftie już tyle się pozmieniało, że ta lista również mogła się pozmieniać. Ale teraz w Ubisoft Quebecu, czyli
Powinny być zakłady na jakiejś stronie bukmacherskiej, czy Ubisoft zdąży wypuścić te wszystkie 10 asasynów, które planował jeszcze niedawno, zanim się zamkną. <laughs>
ekipie, która była głównym teamem odpowiedzialnym za AC Shadows, pojawiło się nowe ogłoszenie o pracę. Pierwsza oferta mówi o reżyserze animacji, który zdefiniuje sposób, w jaki postacie, środowiska i obiekty poruszają się w spójnym i imersyjnym świecie. Za to na drugim ogłoszeniu zobaczyć możemy, że szukają reżysera technicznego do spraw postaci. Jego celem będzie odpowiadanie za jakość i spójność techniczną modelowania postaci.
Kurde, ja jestem ciekawy, jak to na przykład z perspektywy takich deweloperów początkujących, szukających gdzieś, no, albo lekko doświadczonych, szukających pracy wygląda. Czy jak widzą takie ogłoszenie i widzą Ubisoft i to, co się wokół tej firmy dzieje, to patrzą na to poważnie. Czy to już tacy desperaci tylko na przykład się tam zatrudniają, czy jednak ludzie mają w to wywalone i myślą sobie, dobra, rok tam popracuję, jak się zamkną, to się zamkną.
W Wzmianka o Traversalu może, ale wcale nie musi sugerować, że pracują nad kolejnym Assassinem. Ubisoft w końcu doczekał się sukcesu. No, ostatni rok, ogólnie ostatnie lata, no nie były najlepsze z ich strony. Assassin's Creed Shadows był jaki był, wywaliła im się gra XDefiant. Star Wars Outlaws, mimo tego, że marka była zajebista, to finalnie nie sprzedała się wystarczająco dobrze.
Pasmo porażek, kurde.
To samo z Avatarem Frontiers of Pandora, też fajna marka, box office filmu idący w miliardach, a tutaj Ubisoftowi za bardzo nie wychodzi zarobienie na tej marce. No i oczywiście nie można nie wspomnieć o Skull and Bones, czyli pierwszej grze Quadruple A, która teraz jest do dorwania za 25 zł chyba. No ale tak, o jakim sukcesie mowa? Ano, o Anno 117 Pax Romana. Jest to kolejna część kultowej serii.
Ale jaja.
W tytule wcielamy się, można powiedzieć, w architekta, takiego stwórcę.
Jezu, Anno to jest tak stara seria. Ja pamiętam, jak mój ojciec to na płytkach jakieś kurde pozgrywane miał wszystko pokrakowane oczywiście za tamtych czasów i se grywał.
Budujemy miasto, zarządzamy zasobami, dostarczamy jedzenie naszym mieszkańcom i dbamy o to, żeby nasza osada, czy później miasto, cały czas się rozwijało. Jest tutaj dużo elementów strategicznych, a dokładnie część 117 Pax Romana jest osadzona w 117 roku naszej ery i dzieje się w czasach Imperium Rzymskiego. Podczas premiery jedynie na Steamie w grze bawiło się 50 tysięcy graczy.
Ty. 50 koła graczy? W sensie jasne, Anno jest popularną serią, ale jak na to, że to taka strategia typowa, to kurde sporo mi się wydaje.
Kiedy poprzednia część, która zadebiutowała 6 lat temu, miała w piku jedynie 25 tysięcy. Wynik Anno 117 wcale nie jest o wiele gorszy niż takiego Assassin's Creed Shadows, a chyba jednak skala marek jest różna, no nie? No Assassin się wydaje o wiele większą marką. Wiadomo, gra zadebiutowała również na konsolach oraz na Ubisoft Connectie. Dodatkowo Ubisoft pochwalił się, że Anno 117 jest najlepiej i najszybciej sprzedającą się odsłoną serii historii.
No to możliwe.
Jednak jeżeli spojrzymy sobie w recenzję na Steamie, no to już tak kolorowo nie jest, bo tam pokazują nam się mieszane.
Oho.
Jak to z mieszanymi recenzjami bywa, jedna połowa jest pozytywna, druga jest negatywna, a te negatywne głównie dotyczą problemów technicznych, problemów z optymalizacją, pojawia się sporo kłopotów z trybem kooperacji, no i z takich gameplayowych elementów, na które jest najbardziej rzucone światło, no to ma być kampania, która wydaje się bardzo skrócona.
Klasyk.
Gdyby tylko ukończyli kampanię, a nie ucięli ją, gdy robiło się ciekawie. Szkoda, że ta gra sprawia wrażenie gorszej wersji klasycznego Anno 1800. Teoretycznie to dobra gra z ładną grafiką, ale w praktyce jest bardzo zabugowana. Tryb wieloosobowy działa rzadziej niż częściej. Stan tej gry jest, no, fatalny. Gra sama w sobie dobra, ale brak trzeciego aktu, pytajnik. Mniej więcej takie zarzuty się w kółko powtarzają.
Nie zdziwię się, jeżeli kampania, jakiś tam akt trzeci, o którym te recenzje mówią, będzie w DLC-ku do tej gry. Naprawdę, to jest taki Ubisoftowy zabieg.
Zgaduję.
No, znając Ubisoft, ten trzeci akt kampanii to jeszcze dostaniecie spokojnie, tylko z jakimś DLC-kiem.
No, będzie za stóweczkę, kurwa, dodatkowo.
Ale nie można powiedzieć, że nie jest to sukces. Jest to sukces i to całkiem spory. Gratulujemy Ubisoft. Chcemy, żeby teraz bardzo dobrze poszło wam z kolejnym Assassinem Hexe.
Będzie, będzie.
O, no ja czekam, ja czekam. Jednak największą kontrowersją, jaka dotknęła Anno 117, jest użycie sztucznej inteligencji. W tym miesiącu, wliczając tą aferę, no to mamy już 3 afery związane z wykorzystaniem sztucznej inteligencji
Ciekawe, ile afer w ciągu miesiąca będzie potrzebne, żeby ludzie po prostu przestali to uznawać za aferę, bo ja coś czuję, że to AI zagnieździ się na stałe. Po prostu prędzej lub później ludzie się przyzwyczają, że niestety tak gaming i tworzenie tych gier wygląda. Jak to jest robione w sposób totalnie chujowy, to warto to piętnować. Jak jest robione w sposób zabawowy, ciekawy, gdy ludzie korzystają z tego jako narzędzia, to uważam, że niekoniecznie musi to być od razu coś przekreślającego produkt.
w grach komputerowych. Pierwsza, Arc Raiders, druga, no to Call of Duty Black Ops 7, tam to już naprawdę ładnie polecieli.
Tam to odkleja była, no.
A teraz mamy Ubisoft, który wykorzystał generowanie obrazów do stworzenia niektórych zdjęć wyświetlanych w trakcie gry. Mamy na przykład coś takiego, gdzie tutaj widzimy kciuka zamiast palca wskazującego. Tutaj gościu ma chyba 4 ręce. Temu chłopku coś niedobrego się z głową stało. Temu ziomkowi też łeb ucięło. Ludzie się o to trochę oburzyli, a Ubisoft wydał komunikat, <laughs> który nie do końca wierzę. Ten obraz był zasobem tymczasowym, który nieumyślnie przeszedł przez nasz
A to już któryś raz słyszę coś takiego, że to są grafiki chwilowe, które potem miały być podmienione, ale zapomnieliśmy. Gwarantuję wam, że to nie były grafiki tymczasowe, tylko stwierdzili, dobra, może nikt się nie skapnie, ale ktoś się skapnął, więc trzeba powiedzieć, że podmienimy.
proces recenzji.
Kurwa, pieprzenie PR-owe.
Finalna wersja jest dołączona tutaj i zastąpi obecną wersję tej grafiki w nadchodzącej aktualizacji 1.3. A jeżeli chcielibyście dorwać Anno czy inne ogólnie gry w lepszych cenach, no to zapraszam na stronę partnera i sponsora dzisiejszego materiału, czyli Instant Gaming. Sprawdźcie sobie resztę oferty, link zostawiam wam w opisie, bo może akurat traficie tam na lepszą cenę, dzięki której zaoszczędzicie sobie trochę złociszy. No, wracamy do materiału. Mamy też małą aferkę dotyczącą Delta Force'a oraz Rusta. Rust to taki survival bardzo popularny.
Mhm.
Delta Force za to, no to jest taki FPS, trochę Battlefielda, trochę Extraction Shootera. Też święci całkiem spore triumfy, bo w tym momencie, jak to nagrywam, w grę bawi się 185 tysięcy graczy w jednym momencie.
Dużo graczy.
Cała sprzeczka rozchodzi się o to zdjęcie udostępnione przez deweloperów Delta Force'a, na którym widzimy C4.
Kurwa, sporo bardzo.
Jednak nie jest to zwykły materiał wybuchowy, ponieważ ten asset został przygotowany i stworzony w całości przez ekipę od Rusta. Alistair McFarlane napisał: Siemka Delta Force, dziękuję za to, że jesteście dużymi fanami Rusta. Proszę usuńcie nasze asety. Jeśli chcieliście współpracować, powinniście się do nas odezwać.
Oho.
Konto Delta Force na to odpowiedziało: dzięki za zrozumienie, Alistair. Asset został kupiony z marketplace'u i nie zweryfikowaliśmy go poprawnie. To nasza wina, bierzemy za to pełną odpowiedzialność. Uszczelnimy nasz proces weryfikacji, żeby taka sytuacja więcej się nie powtórzyła.
Taka drama jak żadna drama.
Powiedzieli nasz błąd, no i nara.
Dotyczące jednej z najlepiej sprzedających się gier studia Sony.
Git.
Możemy sobie zerknąć na listę z 2024 roku. Tutaj mamy top 10 najlepiej sprzedających się ekskluzywów i jest na przykład The Last of Us na pierwszym miejscu 25 milionów. Na drugim miejscu, co zaskakujące, jest Horizon Zero Dawn 24,3 miliona.
I wiecie, że ta cała lista to jest jeden pojedynczy powód, dlaczego Bloodborne Remake nie powstaje? Już pomijając to, czy tam z From Software jest git relacja, czy nie. Naprawdę, to jest ten powód. Bo oni kurwa siedzą, patrzą, no, następny The Last of Us się dobrze sprzeda, następny Horizon się dobrze sprzeda, następny Spider-Man i God of War się dobrze sprzedają. Okej, to robimy to dalej. Niestety.
Potem Marvel Spider-Man, God of War, Uncharted 4, Ragnarok, Ścigałka,
Gdzie Horizon był dołączany do konsol? Od początku prawie, że no i windował sprzedaż.
Miles Morales 14 milionów i chociażby taki Helldivers na miejscu 10 12 milionów.
<laughs> Znaczy, konsola windowała sprzedaż Horizona w zasadzie.
To był ranking z 2024, teraz by go trzeba było trochę zaktualizować, ponieważ PlayStation ujawniło, że seria
Korpo chcą zarabiać pieniądze. To nie jest tak, że Bloodborne teraz by się sprzedał gorzej od tych gier. Nie. I możecie powiedzieć, skąd to wiem. O kurwa stąd, że jak porównasz sobie ilość fanów gatunku Souls-like i w ogóle obecności tego gatunku na rynku w roku 2015, a w roku 2025, to mamy pierdzieloną przepaść. Rów mariański, stary. To jest niemożliwe, że oni nie są świadomi tego, że Bloodborne ma kilkudziesięcio, jak nie kilkusetkrotnie większy potencjał dotarcia do graczy w tym momencie, biorąc pod uwagę cały hype, który jest wykreowany przez to, że tyle lat nie wyszedł jeszcze ten nowy Bloodborne, remake, remaster, update do 60 klatek i biorąc pod uwagę to, że od tego czasu wyszło Dark Souls 3, wyszło Sekiro, wyszedł Elden Ring i DLC do Eldena i baza samych graczy w ogóle się powiększyła znacząco, co można zobaczyć choćby, nie wiem, po aktywnych ludziach na Steamie, nie? To jest niesłychane dla mnie, że oni myślą sobie, o ten Bloodborne to na PS4, ta ilość sprzedanych kopii to tam jest, nie wiem, 7 milionów załóżmy, tak? To wcale nie siądzie tak dobrze teraz. Kurwa, siadłby dobrze i to zaskakująco dobrze.
Horizon, wliczając to Zero Dawna i Forbidden West, sprzedała się już w ponad 40 milionach sztuk. Nic dziwnego, że ta marka jest tak pchana, no nie? Ostatnio zapowiedzieli we współpracy z NCSoftem grę Horizon Steel Frontiers, która będzie MMO-sem multiplayerową grą usługą osadzoną w tym uniwersum.
Dobrze to wygląda, szczerze.
Nie odchodzimy daleko od Sony, bo God of War jest kopiowany w Indiach. Dokładnie, nie przesłyszeliście się. Pamiętacie tę walkę z Baldurem z początku gry? Całkiem zajebista, nie? No, wygląda fajnie. Pamiętam, jak to grałem i się jarałem tym, co się dzieje na ekranie. No zajebiście to wygląda, fantastyczna reżyseria, super animacja, no wszystko tu jest zajebiste, nie?
No.
Więc jakaś sprytna głowa pomyślała sobie, że okej, weźmiemy sobie to i przełożymy 1 do 1 do naszej animacji. I tak też dostaliśmy coś takiego.
No jest podobne, lekko. Ale ciuteńko.
Lekutko. Kurwa, nawet drzewo wyrywa. <laughs>
Film, który oglądacie, to Mahavatar Narsimha, czyli indyjska animacja osadzona w mitologicznym świecie i została wyreżyserowana przez Ashwina Kumara. W tym filmie dostajemy demona, dostajemy syna demona oraz boskie wcielenie boga Narshmira, który według mitologii jest pół człowiekiem, pół lwem, a ta walka toczy się, ponieważ jeden z nich chce przywrócić sprawiedliwość do świata.
Chyba skopiowana, nie wyreżyserowana.
No więc nie dziękujcie za lore. Post, który to zauważył, teraz zbiera na Twitterze całkiem dobre wyniki. I jestem ciekawy, czy Sony się tym zainteresuje. Za to wy powinniście zainteresować się grą Fate Keeper.
Powinno.
We must reach the moon gate and find some clue as to how it may be opened.
Kurde, no ja jestem ciekawy tego. Może dobrze wyjść.
Została ona zapowiedziana już jakiś czas temu, ale dopiero teraz dostaliśmy całkiem obszerny, bo 8-minutowy gameplay, w którym widzimy, jak nasz bohater z perspektywy pierwszej osoby przemierza ruiny i walczy z przeciwnikami. Zapewne pierwsze skojarzenie, jakie przychodzi wam tutaj do głowy, to Dark Messiah albo Hexen. Zgaduję, że przez to, że mamy fantasy z perspektywy pierwszej osoby z elementami magii, ale co ciekawe, zapytany o to twórca powiedział, że oczywiście docenia gry, które przed chwilą wymieniłem, ale bardziej został zainspirowany przez anulowany projekt Techlandu, który nosił nazwę Hellerite.
O kurde.
No więc czym będzie Fate Keeper? Eony temu frakcja kultury zbuntowała się przeciwko tyranicznemu władcy i zniknęła w głębinach planety, budując w izolacji kwitnące, technokratyczne społeczeństwo. Tysiące lat później naturalne tunele ponownie otworzyły się na powierzchnię, a starcie między pragmatycznym postępem a nowo przyjętymi religiami przerodziło się w otwarty konflikt. Kiedy ich starożytni krewni powrócili z zemstą, wojna pochłonęła ziemię, odbierając życie druidowi, który niegdyś strzegł regionu.
Brzmi spoko.
I to właśnie my jesteśmy następcą tego druida,
Kurwa, no stary, zobacz tę architekturę. Jak to ładnie wygląda. Ja pierdzielę, w jakich my czasach gamingu żyjemy. Chłopie. Kiedyś ktoś miał 3 piksele na PS1.
wysłanym, by nadzorować północny archipelag. Naszą misją będzie przemierzenie ogarniętych wojną krain, odkrycie prawdy kryjącej się za konfliktem i przywrócenie porządku w świecie rozdartym buntem i wojną. Takimi słowami deweloper opisuje fabułę swojej gry. Za to gameplayowo będzie to RPG z perspektywy pierwszej osoby z walką wręcz, walką bronią białą oraz magią. Pierwsze, co rzuca się w oczy na gameplayu, to bardzo dobrze wyglądająca grafika. Tutaj mamy bardzo szczegółowe tekstury, mamy bardzo dużo detali, fajnie zaprojektowane lochy, całkiem ładnie wyglądające armory oraz przeciwników.
Oświetlenie spoko.
Ważnym elementem naszej podróży będzie miły szczur.
Yet another ambush.
Fajny szczurek.
This road is as perilous as it is joyless.
Wygląda na niezłego śmiecia.
Twórcy jego tożsamość trzymają w tajemnicy, I na razie niczego nie zdradzają, będzie to ważna postać fabularna, która towarzyszyć będzie nam w przygodzie.
To dobrze.
Dochodzi do walki i tutaj zwrócić muszę uwagę, że wykonany jest bardzo dobry ragdoll. Zobaczcie, jak fajnie ci przeciwnicy upadają, jak reagują na nasze uderzenia oraz jak czasami odpadają im kończyny. Następnie widzimy eksplorację, czyli znajdowanie jakichś itemków, jakichś miksturek, jakichś rzeczy, które potem będą nam przydatne do, nie wiem, craftingu lub do ulepszania postaci, albo jakichś jednorazowych itemów. W menu widzimy za to zakładki rozwój postaci oraz zaklęcia. Tutaj za to widzimy amulety oraz pierścienie na jedną i drugą rękę. Zgaduję, tak jak to zwykle jest w takich grach, biżuteria
Teraz tak sobie pomyślałem, że ten user interface kojarzy mi się kurwa z wyborem postaci w Lords of the Fallen. <laughs> Ale nie no, tu wygląda lepiej.
będzie nam dawała jakieś dodatkowe zmiany statystyk, nie?
Ale kojarzy się fest.
Podoba mi się tutaj też wykorzystanie otoczenia. Nasza postać ma coś w rodzaju telekinezy, dzięki której unosić możemy naszych przeciwników i rzucać nimi w jakieś kolczaste rzeczy. Tak jak tutaj na przykład gościu wykorzystuje
Ty, faktycznie nie zauważyłem tego, że on kurde go nadział tam. Ej, dobra, zajebiste, no.
kolce postawione na ścianie. Lekko później podnosi beczkę i rzuca nią w przeciwnika.
Interakcja z terenem możesz wchodzić.
Podczas walki z minibossem widzimy, że będzie możliwość nakładania jakichś efektów na nasz miecz. W tym przypadku akurat padło na truciznę.
Smary na broń.
Zwróćcie uwagę również na animację pośmiertną przeciwnika.
No dopracowane to jest.
Całkiem fajnie to zostało zaprojektowane, bo widzimy, jak przeciwnik chwyta się za krtań i słyszymy, jak dławi się krwią. Brutalne, ale czegoś takiego tutaj chyba oczekujemy.
No o to chodzi.
Za grę odpowiada studio Paraglacial, które składa się jedynie z 10 osób.
Ja pierdolę, 10 osób, a to wygląda już lepiej niż kurwa Gothic Remake przez 6 lat. Jak to jest możliwe?
Ale jest tutaj całkiem duży wydawca, bo THQ Nordic. IGN również przeprowadziło wywiad z twórcami gry, na którym zapytali szczerze o takie trochę pierdoły, ale rozumiem, że jakby teraz zapytali o coś poważniejszego, to by pewnie im nie odpowiedzieli. Z takich najważniejszych i najciekawszych cytatów mamy to, że skupiają się na rozwoju postaci, wyborach taktycznych i eksploracji, a nie tylko na czystej rozwałce.
Nice.
Zostali zapytani, czy uważają Fatekeepera za Souls-like'a, na co powiedział, że niektórzy gracze mogą dostrzec w walce w Fatekeeperze elementy Souls-like'a, na przykład wagę wyczucia czasu i odczytywania ruchów przeciwników, ale ogólnie to walka została zaprojektowana tak, aby była wymagająca i znacząca, ale jednocześnie, żeby nie wymuszała na graczu jakiegoś stricte wielkiego, nadmiernego wyczucia czasu i schematu. Padło jeszcze pytanie o drzewko umiejętności, na co twórca powiedział, że postęp gracza w Fatekeeperze jest zdefiniowany przez rozbudowane, elastyczne drzewko umiejętności, które wspiera skrajnie różne style gry.
Mhm. Fajnie.
Chociaż każda postać zaczyna z dostępem zarówno do magii, jak i walki wręcz, wybrane ścieżki mogą przekształcić się w cokolwiek, od potężnego dzierżącego młot brutala, przez przebiegłego alchemika, szalejącego piromantę, po coś całkowicie własnego. Fatekeeper ma wejść w
To wygląda lepiej niż Tainted Grail i Avowed razem wzięte. Słyszałem właśnie, że ten Tainted Grail też taki średni po prostu wyszedł, nie? Nie wiem, nie grałem w to ostatecznie.
Early Access w 2026 roku.
Po premierze.
Za to jeżeli chodzi o konsolę, no to jeżeli uporają się z Early Accessem, doprowadzą gry do wersji 1.0, no to gra trafi również na konsolę. To tyle na dzisiaj. Nie zapomnijcie o subskrypcji, bo pamiętajcie, że nawet jeżeli zostawicie suba, a potem wam się coś nie spodoba, to zawsze możecie go odjąć.
Fajne newski, kurde, dużo się dzieje.
No, tyle.
Siema, fajny materiał.